Witam w kolejnym filmiku, filmiku perfumowym. Przychodzę z informacją, jakie filmiki się w najbliższym czasie pojawią, ale też z pewną informacją <laughs> jeszcze inną. Mianowicie planuję powstawiać te wszystkie filmiki, które tam gdzieś są nagrane, jeszcze ich, nie, że tak powiem, nie dotarłam, żeby je wstawić, natomiast będą między innymi ulubieńcy perfumowi listopada oraz ulubieńcy perfumowi grudnia, także zapraszam serdecznie. Koniecznie wtedy też dawajcie znać, jacy są wasi ulubieńcy. Jeżeli chodzi o temat dzisiejszego odcinka, chciałabym opowiedzieć, już pokazuję dokładnie o czym. O dziwo, o zapachu mainstreamowym. Tak wygląda kartonik, jest to marka Boss, <laughs> marka, za którą kompletnie nie przepadam. Natomiast ten zapach, natrafiłam kiedyś na pewne informacje, nuty i wszystko i właśnie możliwość testów też stacjonarnych w Notino spowodowała, że w końcu nabyłam flakonik, ale nie w Notino akurat. Odkupiłam od koleżanki perfumowej, już pokazuję. <laughs> Wyjęłam jedną ręką flakonik. Un moment. Ła. Nie wiem, czy ja go dobrze zamontowałam. Coś chyba nawyrabiałam. Tak wygląda flakonik. Powiem szczerze, ja do tej marki mam tak, szczerze mówiąc, sceptyczne podejście. Ale dziwne, on taki ma korek. Ja w ogóle jakoś nie zajarzyłam w perfumerii, chyba tak. Nie wiem, może coś z nim jest nie tak? Nie wiem. Do tej pory go jeszcze nawet nie wyjmowałam. Dlaczego ten zapach jest perełkowy? On mi kompletnie nie pasuje do zapachów tej marki. On jest naprawdę bardzo udany. On jest bardzo udany w ogóle jak na mainstream. Jest bardzo fajny stosunek ceny do jakości. To jest taki zapach dla miłośników takich, bym powiedziała, słodkościowych klimatów, ale takich przepięknych, komfortowych, nieinfantylnych, niezasłodzonych. To jest taki klimat takiej płynności słodkiej, płynnej czekolady. Budzi skojarzenia z płynną czekoladą w Musc Maori Parfumeria Generale. Tamten efekt jest za sprawą kakao i piżma. Natomiast wcale tamten zapach nie jest pylisty kakaowo, jak również ten, jak i też ten nie jest. O, dobrze, co ja już mówię. One są jednak bardziej czekoladowe, słodkościowe i to jest taka perełka czekoladowa, jeżeli chodzi o mainstream. Jeżeli chodzi o Musc Maori, to często jest powiedziane, że to jest taki klimat trochę pomarańczowych delicji, czyli takiej pomarańczowości czekolady. Dla mnie to jest głównie aspekt taki, bym powiedziała, płynno-czekoladowy. Teraz sobie spauzuję, odświeżę sobie ten zapach, ponieważ opowiadam o moich wrażeniach troszeczkę wcześniej.
Muszę powiedzieć, że moje odczucie względem tego zapachu z teraz, to muszę powiedzieć, że faktycznie, może tak, faktycznie jest to klimat bardziej, bym powiedziała, delicji pomarańczowych. Wyczuwam również biszkopt i taką właśnie owocową pomarańczowość, ale po czasie faktycznie głównie taka bardzo smakowita, płynna czekolada i to już bardziej były skojarzenia z Musc Maori. Niektórzy w Musc Maori też wyczuwają owe pomarańcze i tak dalej. Dla mnie tamten zapach jest bardziej od początku do końca mleczno-czekoladowy. Jak poznawałam ten zapach Bossa, on się dokładnie, jeszcze zapomniałam powiedzieć, nazywa Scent Privat Accord. To tak naprawdę ja wówczas, jak poznawałam ten zapach, odebrałam go właśnie bardzo mleczno-czekoladowo w stylu Parfumeria Generale. Natomiast teraz jak sprawdziłam, to ten aspekt biszkoptowo-pomarańczowy też na początku wyczuwam, po czasie właśnie jest to, co zapamiętam z wcześniej. Także zdecydowanie polecam jako taki smakowity zapach na jesień, otulający, szalikowy, bardzo komfortowy w tej całej swojej słodyczy, bardzo szlachetny. A w ogóle może zakończę ten filmitek, wskażę trzy zapachy, ciekawe słodziaki w mainstreamie. Ja jestem daleko od słodziaków wszechobecnych typu La Vie Belle, typu Flower Bomb i tak dalej, i tak dalej. Więc wyszukuję w mainstreamie również czegoś, co będzie bardziej unikalne, co nie będzie tak wszechobecne. Więc skreślam wszelkie zapachy typu Coco Mademoiselle, zresztą w ogóle ten zapach mi nigdy nie podchodził. Znam ciekawsze w podobnych klimatach, gdzie ogólnie markę Chanel bardzo lubię. I teraz tak, co bym wskazała, jeżeli chodzi o takie ciekawe słodziaki w mainstreamie, to ten zapach faktycznie bym taki w klimacie gourmand wskazała. Ciasto gruszkowe, Brit, woda perfumowana, Burberry koniecznie. Na pewno jest kilka udanych wanilii, jeżeli chodzi o mainstream, taki właśnie budyniowa wanilia, też klimat gourmand, czyli Kenzo Amour, jak również taki budyń bardziej bym powiedziała bananowy, to jest Lancome Hypnose Elixir, niestety wycofany. To zresztą swoją drogą chyba taki najbliższy zapach, jeśli się zastanawiałam, jak nagrywałam rozważania bananowe, takiego klimatu, takiego jak są te takie napoje mleczko bananowe, to chyba najbliższy byłby jednak ten Hypnose Elixir, czyli mamy ten zapach Lancome, ten zapach Bossa oraz Kenzo. To są takie świetne, a i Burberry to jest czwarta, to może dajmy jeszcze piątą. Są ciekawe wanilie w ogóle w mainstreamie, o dziwo, chociaż jest ogromnie udanych, ale zdarzają się perełki. Uważam, że przynajmniej jeżeli nie zreformulowali za bardzo, klasyczny D1 Dolce & Gabbana, czy też Armani Code, czy też Może w zasadzie te dwa. Hypnose, klasyczne również, Kenzo Amour. To są takie ciekawe, przyjemne wanilie, które nie zahaczają jakąś syntetyczność, nudność, płaskość. Niestety nie podoba mi się, gdy wanilia jest jakby dodatkiem i ona jest w bazie i ona powoduje, że ten zapach idzie w taką stronę płaską. To już niestety jestem na nie. To zauważyłam w Armani Si klasycznym. To jest zapach, gdzie dawno temu, jeszcze jak on nie był tak popularny, dwa razy zrobiłam do niego podejście, dwa razy miałam flakon, albo raz flakon, raz olewkę, już nie pamiętam. Na pewno raz flakon. Podobał mi się początek pożyczka, natomiast bardzo szybko ten zapach przechodził w taką fazę takiej płaskiej wanilii niestety. Co mi też przeszkadza w wielu dezodorantach, dlatego cały czas zmieniam i poszukuję i generalnie da radę wynaleźć perełki. Nie podoba mi się, a wiele marek ma takie dezodoranty, które po prostu po czasie pachną tak płasko, słodko i ten zapach po prostu jest do mnie nie przejścia, bo on czasami jest lekko wyczuwalny, na przykład na ubraniu. No, nie mogę tego zapachu, po prostu mam złe jakieś takie wrażenie i gdzieś mi zostanie w pamięci mojej zapachowej, w głowie i tak dalej. Natomiast mam pewne dezodoranty, które właśnie na szczęście takiej fazy końcowej płasko-słodko-waniliowej, czy płasko-słodkiej nie mają. I skończę, bo taki kat filmiku jest dla mnie męczący. <laughs> Ręka mi już boli od trzymania tak telefonu. Dlatego właśnie przeważnie tak nagrywam, czyli pionowo, bo wtedy mi się ręka w ogóle nie męczy. Także jest to dla mnie po prostu bardziej komfortowe. Nie wiem, jak teraz obraz pewnie poprzekręcało, ale mogę jeszcze pokazać zapach i kartonik. Jedyny zapach tej marki, który mam u siebie. Marka Boss, marka Lacoste, to są takie marki, których ja już w mainstreamie dramatycznie nie lubię, ale jak widać, każda marka może mieć perełkę. Kogoś interesowało, nie wiem, czy widać. <laughs> To jest moja ta koszulka z myszką Miki. Darkowi też utrafiłam, także teraz mamy trzy koszulki myszki Miki, ja dwie, Darek jedną. W TK Maxie akurat.